Cześć. Dzisiaj nagrywam relację od samego rana z porodu domowego. Taki film na bieżąco, co się dzieje podczas porodu domowego u nas. A więc mam godzinę 6, jestem niewyspana, bo od godziny 2 do 4 nie mogłam spać. I o 4 godzinie zasnęłam. No i potem o 5:30 te skurcze znowu mnie wybudziły. I tak sobie teraz tu siedzę w salonie i postanowiłam to nagrać, żeby mieć pamiątkę. Za chwilę będę robić śniadanie, budzić wszystkich. No i może to już dziś. Więc będziemy przygotowywać basen i cieszyć się. <laughs> Oby się te skurcze rozkręciły. Ogólnie jestem w 40. tygodniu ciąży plus 4. Poza tym, no już bym chciała, bo wszystko już mam przygotowane. I tak z utęsknieniem czekam, kiedy ten dzień nastanie. Dobrze. Pogoda nas nie rozpieszcza, słoneczka nie ma dzisiaj, jest śnieg, ale już pomału topnieje. Jak na 19 kwiecień to bardzo zimno, bo minus 2 stopnie. No to tyle na teraz.
A my się bierzemy za pompowanie basenu. I zaczynamy właśnie to robić. Pompujemy basen. Po co? Po co? Nie powiemy po co, no nie? Nie powiemy po co? Czy powiemy? Nie powiemy. Nie powiemy po co, ale zaczynamy pompować.
Trzy. O. To tyle. Co ci mam powiedzieć? Na co masz być gotowy? Mamy godzinę teraz 5:10. Ja od trzeciej godziny już nie śpię, bo mam skurcze. Dzisiaj jest już 24 kwiecień. Siedzę sobie na piłeczce i czekamy. Czekamy na poród. Tutaj mamy już basen. Godzina już... Nie, jeszcze nie. O jakieś pół godziny już go napełniamy. Woda jest cieplutka. Będę mogła za chwilę do niego wejść. Mam takie skurcze podbrzusza już co 3 minuty. W ogóle to jakoś tak bardzo szybko ten poród <laughs> się zaczął. No, także zobaczymy. Mamy godzinę 6 i zaczynamy rodzić.
I kryzys 7 centymetra, bo Beata zaczyna się na mnie drzeć.
Jestem spokojna.
Ale rodzimy już od godziny 3. <laughs>
Jak to trzeciej rodziny?
No tak, pierwszy skurcz. O 3.
No to tyle by było.
Zaraz wchodzę do basenu. Nie wiem, co mam powiedzieć. Co ja mam powiedzieć?
No, 36 jest
Woda ma 36 stopni.
takie słabe.
Słabe. Czekamy, aż przyjedzie babcia. Dzieciaki się pewnie obudzą za godzinkę albo za dwie.
Coś się już obudziło, ale nie będą, żeby spały.
I będą czekać razem z nami.
Jeszcze musisz ogarnąć ten koktajl.
Jeszcze muszę zrobić koktajl dzieciom. <laughs> A to może babcia pomoże.
Dobra, ostatnie dolanie i wchodzisz sprawdzić, jak to jest w tej wodzie?
Wejdę, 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 wejdę.
Ja się to zapytam.
O.
No to idę. Przybieraj się. No, dzięki.
Okej, będziemy dzwonić?
Dzięki.
Skurcz.
Trzymam. Trzymam głowę, wiesz?
Ślicznie.
Taki ładny. Buzi nie ma nic. Uśmiechnij się. Właśnie uśmiechnął się.
Cześć! Jeszcze cześć!
Zobacz, jaki malutki. Dotknij go, no dotknij malutki Kubuś. <laughs> Ale malutki. <laughs> Dotknij, Hania. Dotknij malutki Kubuś. <laughs>
Urodziłam w 4,5 godziny. To był mój najszybszy poród. Bardzo intensywny. Poprzednie porody trwały 7 godzin. Każdy, więc teraz jestem w szoku, że to tak szybko. Jestem bardzo szczęśliwa, że już mam Kubusia przy sobie, że już się mogę z nim tulić. Urodziliśmy sami, bez położnej, ponieważ położna nie zdążyła przyjechać. Jurek odbierał Kubusia. <laughs> Tak jak chcieliśmy, urodziliśmy w domu, w basenie. Byliśmy wszyscy razem. Dzieciaki wszystko widziały, były z nami. Bardzo się cieszyły. Hania się wzruszyła <laughs> podczas mojego porodu. Skurcze parte były bardzo szybkie. <laughs> Trwały jakieś 15 minut. Były bolesne, ale jak zawsze skurcze parte u mnie wyglądają tak samo, <laughs> czyli są bardzo bolesne. Podczas porodu korzystałam z aplikacji Skurcze. To taka aplikacja, gdzie po prostu wciskam rozpoczęcie skurczu i zakończenie skurczu. I tutaj wszystko jest obliczane w tej aplikacji, ile skurcz trwał, jaki jest odstęp między skurczami. Więc bardzo fajna aplikacja, darmowa. Kubuś jest małym głodomorkiem, od razu przystawił się do piersi i jadł. <laughs> Bez żadnego problemu. O. Więc tyle. Dziękuję za oglądanie naszego filmiku i do zobaczenia w następnym. Pa!